W Stambule znajduje się ponad 3000 meczetów i nowe wciąż są budowane. Dzisiaj jednak chciałabym Was zabrać do meczetu, który jest dość nietypowy. Yeralticamii, czyli podziemny meczet. Jest nietypowy nie tylko dlatego, że znajduje się pod ziemią, też nie jest to jedyny podziemny meczet w Stambule. Jest wyjątkowy ze względu na miejsce, w jakim został wybudowany. I mimo że znajduje się w bardzo popularnej dzielnicy w Karakoy, tuż niedaleko przystani promowej, to jednak nie jest popularny wśród turystów. Ten meczet to piwnica, fundamenty pewnej fortecy. Tak naprawdę nie wiadomo, kiedy ta forteca została zbudowana. Natomiast pierwsze wzmianki, jeżeli chodzi o tą fortecę, pochodzą z VIII wieku i notatki dotyczą drugiego oblężenia Konstantynopola. Tutaj kiedyś na tej fortecy była wieża, do której przyczepiony był słynny łańcuch, który rozciągał się przez Złoty Róg. I ten łańcuch blokował wrogim statkom dostęp do tutejszego portu. Mimo że nie było to jakieś wyszukane rozwiązanie, jednak przez setki lat ten łańcuch spełniał swoją funkcję. I podczas bitwy o Konstantynopol w 1453 roku Mehmed II, żeby przetransportować swoje statki właśnie do tutejszego portu, przetransportował je drogą lądową. I po zdobyciu Konstantynopola ta wieża została zniszczona, a piwnica służyła jako magazyn do przechowywania prochu strzelniczego. Przez wiele lat ta piwnica pełniła różne funkcje, natomiast w XVIII wieku miała miejsce pewna sytuacja. Otóż pewien suficki szejk z Damaszku miał sen, w którym miał wizję, że podczas pierwszego oblężenia Konstantynopola w tej piwnicy zginęło trzech towarzyszy proroka Mahometa. I ta legenda była tak popularna w mieście, że właśnie ten budynek postanowiono przemianować na meczet.